Już po raz jedenasty, tym razem w Wilnie, odbędzie się Światowy Zjazd Nauczycieli Polonijnych. Potrwa od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego maja, a organizatorami są Stowarzyszenie Wspólnota Polska, Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli Stowarzyszenia Wspólnota Polska oraz Fundacja Dobroczynności i Pomocy Dom Kultury Polskiej w Wilnie. Mam przyjemność rozmawiać dzisiaj z panem Dariuszem Piotrem Bonisławskim, prezesem Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Witam w Polskim Radiu dla Zagranicy.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy tego wspaniałego radia.
Panie prezesie, tegoroczny zjazd organizowany jest w ramach projektu Polacy Światu Nobliści. Ten projekt promuje dorobek polskich laureatów Nagrody Nobla i jego inauguracja odbyła się w Krakowie pod koniec lutego. Kraków to miasto, z którym związani są między innymi Wisława Szymborska i Czesław Miłosz i to właśnie tym noblistom, a przede wszystkim ich znaczeniu dla kultury międzynarodowej było poświęcone to spotkanie w Krakowie. A jakie są pańskie opinie właśnie na temat tego, co się wydarzyło pod koniec lutego w Krakowie?
Doskonałe spotkanie wprowadzające nas w całoroczną pracę, bo trzeba pamiętać o tym, że projekt zawiera wydarzenia kluczowe, do których oczywiście ta konferencja w Krakowie się zaliczała, ale też będąca w pewnym sensie prologiem konferencja w Wilnie jesienią, gdzie wspólnie z między innymi profesorem Michałem Rusinkiem, ale też profesorem Wenclową rozmawialiśmy o znaczeniu takich postaci jak Czesław Miłosz, jak Wisława Szymborska, wspominając między innymi spotkanie w roku dwutysięcznym noblistów, którzy przyjechali do Wilna na zaproszenie Miłosza po to, żeby rozmawiać między innymi o literaturze, o tym, co łączy różne kultury. To dla nas było bardzo dobre wydarzenie, bo pokazało, że można w sposób atrakcyjny kierować ten przekaz do tych, którym chcemy zapewnić dobry, wysokiej jakości kontakt z polską kulturą, czyli do odbiorców polonijnych. Kolejne wydarzenie w Krakowie w lutym, już w sposób taki realny, inaugurujące całoroczną pracę, było wydarzeniem bardzo ważnym, symbolicznym, nieprzypadkowe miejsce, bowiem aula Collegium Maius Uniwersytetu Jagiellońskiego, zgromadzeni liczni goście, wręczenie nominacji ambasadorów właśnie między innymi dla profesora Tomasa Węclowy, dla profesora Michała Rusinka, ale nie tylko, również przedstawiciele innych dziedzin czy obszarów związanych w symboliczny sposób z naszymi noblistami deklarowali pomoc, wsparcie w przekazywaniu Polonii tego, że Polacy wnieśli duży wkład w rozwój cywilizacji w zakresie kultury, nauki i o tym będziemy chcieli mówić w kolejnych wydarzeniach wpisanych w projekt Polacy Światu Nobliści.
No właśnie, ten kolejny przystanek, można powiedzieć, nieprzypadkowy również, to właśnie Wilno, gdzie spotkają się po raz jedenasty właśnie nauczyciele polonijni ze świata. Powiedzmy o najważniejszych wydarzeniach związanych z Wilnem.
Jeżeli chodzi o Światowy Zjazd Nauczycieli w Wilnie, to rzeczywiście będzie to jedenaste spotkanie, ale tu uwaga, jubileuszowe, bowiem ze względu na pandemię, różnego rodzaju zjawiska, tych spotkań było jedenaście, ale jest to już piętnasty rok, kiedy Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli Stowarzyszenia Wspólnota Polska zaprasza pedagogów polonijnych, pedagogów polskich interesujących się tą problematyką do budowania wspólnej platformy wymiany doświadczeń, wsparcia, ale też kontaktu z tym, co ważne w edukacji, tym, co ważne w kulturze, tym, co ważne w historii. Wilno będzie takim miejscem, w którym będziemy rozmawiać oczywiście o literaturze, będziemy rozmawiać o Miłoszu, będziemy rozmawiać o Szymborskiej, będziemy rozmawiać korzystając z pomocy wybitnych specjalistów, wspomnianego tutaj profesora Michała Rusinka, ale też profesora Tischnera z Uniwersytetu Jagiellońskiego, wybitnego literaturoznawcę. Będziemy prowadzić warsztaty z naszymi świetnymi trenerami pokazujące, jak można skutecznie rozmawiać o tych dzisiaj troszeczkę będących w defensywie obszarach. Mowa tutaj o poezji, o, o literaturze. Będziemy też starali się pokazywać polskość. Wileńszczyzna jest miejscem specyficznym na mapie polskości poza granicami kraju. Bardzo silna tożsamość kulturowa. Szkoły, które co prawda przeżywają co chwilę jakieś wstrząsy, kryzysy związane a to z demografią, a to z decyzjami władz samorządowych. Jesteśmy przekonani, że obecność blisko dwustu osób z całego świata pozwoli nie tylko poznać tę specyfikę, zapoznać się z kulturą, zapoznać się z edukacją, polską kulturą Wileńszczyzny, ale też pokazać tym Polakom, że nie są sami, że są częścią sześćdziesięciomilionowej społeczności polskiej. Jest nas sześćdziesiąt milionów. To hasło, które wymyśliliśmy i które od wielu, wielu lat towarzyszy nam promocji wiedzy o Polsce poza granicami kraju i wiedzy o Polonii i Polakach za granicą tu w Polsce. Jestem przekonany, że zjazd w Wilnie będzie dużym krokiem na drodze tej właśnie pracy.
Panie prezesie, jest nas sześćdziesiąt milionów, a nauczycieli polonijnych przyjedzie do Wilna ponad chyba stu pięćdziesięciu. Przez te lata można powiedzieć, że ponad tysiąc osób, które podjęły trud kształcenia w języku polskim poza granicami, przewinęło się przez te kongresy. Właśnie chciałam pana poprosić o taką refleksję, bo pan ma wielkie zasługi w organizacji tych kongresów. Był pan inicjatorem właśnie takich spotkań. Pana zdaniem dzięki czemu udaje się organizować właśnie takie zjazdy wśród osób, które jednak różnią się między sobą, różnią się pokoleniowo, warunkami, w których pracują, a jednak coś ich jednoczy. Może to tak banalnie zabrzmi Polska i język polski, ale myślę, że i coś więcej.
Czemu udaje się? Bo rzeczywiście różne są Losy na przestrzeni ostatnich lat wsparcia oświaty polonijnej, różne koncepcje, różne pomysły, a my metodycznie co roku swoje robimy. Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli rocznie obejmuje swoim wsparciem około czterdziestu tysięcy osób, a więc tutaj myślę oczywiście o wsparciu online'owym, o wsparciu metodycznym, o naszych materiałach pobieranych ze stron w setkach tysięcy, podręcznikach do nauczania języka polskiego. To są ogromne liczby i wpisuje się w to również ten sztandarowy program, jakim jest zawsze zaproszenie polonijnych i polskich z zagranicy, a także tych, którzy w Polsce są, a są zainteresowani tą tematyką nauczycieli, do spotkania, do fizycznego spotkania, do wymiany doświadczeń, poglądów. I teraz dzięki czemu to jest możliwe? No myślę, że właśnie dzięki nim, bo my kierujemy to zaproszenie, czasami mając jakieś dotacje, czasami ich nie mając, czasami mając wsparcie, czasami nie. Różnie to bywa ze względu na różnorodne koncepcje. Ważnym jest, że zawsze to zaproszenie spotyka się z ogromnym odzewem. Zawsze przyjeżdżają nauczyciele. Dziś wiemy już, że będzie reprezentacja dwudziestu dwóch krajów. To jest praktycznie cały świat, wszystkie kontynenty będą reprezentowane. Do nich, myślę o tych stu pięćdziesięciu uczestnikach z zagranicy, dołączy duża grupa nauczycieli z Wileńszczyzny, a więc blisko dwieście osób. Razem będzie robić kolejny krok w budowaniu tej platformy wymiany doświadczeń, współpracy. Z tego powstają potem kolejne projekty, kolejne propozycje wsparcia, spotkania, podręczniki. To jest trwały efekt, on istnieje zawsze i jestem przekonany, że jeszcze raz to należy podkreślić, to właśnie dzięki tym nauczycielom, którzy chcą tu być, poświęcają swój prywatny czas bardzo często, wkładają w to swoje pieniądze, jest możliwe realizowanie tego, no co tu dużo mówić, już tradycyjnego elementu budowania polonijnej społeczności oświatowej.
I to właśnie nauczyciele polonijni będą, można powiedzieć, takim swoistym nośnikiem tych treści projektu Polacy Światu Nobliści, także właśnie tej odsłony wileńskiej. A chciałam jeszcze zapytać o kolejne, bo mówimy tylko o Wisławie Szymborskiej i Czesławie Miłoszu, a jeszcze przecież Henryk Sienkiewicz, Władysław Reymont, Maria Skłodowska-Curie, Lech Wałęsa, Olga Tokarczuk.
Postanowiliśmy podzielić ten panteon, tak można powiedzieć, polskich noblistów na dwa lata. I w tym roku będziemy w sposób szczególny pochylali się na dorobku Wisławy Szymborskiej, Czesława Miłosza, ale też Władysława Reymonta. Planujemy w Domu Polonii w Pułtusku, ale też we współpracy z samorządem województwa mazowieckiego, z miejscami bliskimi twórczości Władysława Reymonta, zorganizować festiwal reymontowski. Jest zaplanowany na lipiec. Już teraz serdecznie zapraszamy. Doskonała zabawa, symboliczny powrót do tych czasów, które odeszły dawno w zapomnienie, ale zawsze stanowią taki element w moim przekonaniu atrakcyjny, bo przecież i folklor, i zespoły Tutaj mamy perełkę, zespół Mazowsze. Będzie możliwość spotkania się z tym wspaniałym zespołem, popatrzenia na tą tradycję. No i Maria Skłodowska-Curie. Będziemy starali się w Paryżu jesienią mówić o jej dorobku, o wkładzie, między innymi w medycynę. Jednym z członków Komitetu Honorowego jest zaprzyjaźniony z nami pan profesor Marek Krawczyk, który na Sorbonie w Paryżu w nieodległej przyszłości mówił o wkładzie właśnie Marii Skłodowskiej-Curie nie tylko poprzez odkrycie polonu, radu, ale również w praktyczne zastosowanie tych pierwiastków, więc planujemy to na jesień. Kolejny rok to rok poświęcony pozostałym noblistom. Jest już zaplanowane miejsce kolejnego zjazdu i tutaj lekka zagadka, a podpowiedź brzmi, będzie to miasto związane z jednym z noblistów polskich. Oficjalnie ogłosimy tę wiadomość podczas zjazdu w Wilnie, przekazując pałeczkę współorganizatorom, naszym partnerom kolejnego zjazdu. Także wszyscy nobliści znajdą się w naszym projekcie, będziemy o nich mówić, propagować ich dorobek.
A już teraz wyrusza pan do Wilna.
Tak, tak, razem z moim zespołem, bo przecież to jest praca może nie ogromnej grupy ludzi, ale mamy wspaniałych przyjaciół, partnerów. Serdecznie pozdrawiam samorząd rejonu wileńskiego, pana mera, wicemerów, pozdrawiam dyrekcję Domu Kultury Polskiej w Wilnie, pozdrawiam Polską Macierz Szkolną w Wilnie, pozdrawiam dyrektorów szkół polskich, tych wszystkich, którzy pracują z nami, media polskie, T V P Polonie, Polskie Radio dla Zagranicy, T V P Wilno, dzięki którym będzie można oglądać. Również zapraszam do streamingu, który zapewni Stowarzyszenie Wspólnota Polska, tak żebyśmy byli razem. Serdecznie wszystkich zapraszam. Naprawdę warto.
I to zaproszenie wystosował pan Dariusz Piotr Bonisławski, prezes Stowarzyszenia Wspólnota Polska, z którym miałam przyjemność dzisiaj rozmawiać. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Do zobaczenia.